Księga Liczb, rozdział pierwszy. Dnia pierwszego, drugiego miesiąca, w drugim roku po wyjściu z Egiptu, tymi słowami przemówił Pan do Mojżesza na pustyni Synaj w namiocie spotkania. Dokonajcie obliczenia całego zgromadzenia Izraelitów według szczepów i rodów, licząc według głów imiona wszystkich mężczyzn. Ty i Aaron dokonacie spisu. Wszystkich Izraelitów zdolnych do walki od lat dwudziestu wzwyż, według ich zastępów, z każdego pokolenia, winien wam towarzyszyć mąż, głowa rodu. A oto imiona mężów, którzy winni wam towarzyszyć. Z pokolenia Rubena, Elisur, syn Szedeura. Z pokolenia Symeona, Shelumiel syn suri Shaddaya. Z pokolenia Judy, Nashon, syn Amminadaba, Z pokolenia Issachara, Nataneel, syn Sura. Z pokolenia Zabulona, Eliab. Syn Helona, synów Józefa, z pokolenia Efraima. Elishama, syn Amin-Huda, z pokolenia Manassesa. Gamliel, syn Pedashura, z pokolenia Benjamina Abidan, syn Gideoniego. Z pokolenia Dana, Achij Jezer, syn Amishaddaia. Z pokolenia Asera, Pagiel, syn Okrana. Z pokolenia Gada Eliasa, syn Deuela z pokolenia Neftalego, Achira, syn Enana. Ci pozostali wezwani z całej społeczności, aby byli oni wodzami pokoleń swoich przodków, naczelnikami tysięcy Izraela. Mojżesz i Aaron rozkazali przyjść owym mężom, którzy imiennie zostali wyznaczeni. Zebrali więc całe zgromadzenie pierwszego dnia drugiego miesiąca, a każdy podawał swoje pochodzenie według szczepów i rodów, Poczynając od lat dwudziestu wzwyż, liczono ich imiona jednego za drugim. Zgodnie z rozkazem Pana dokonał Mojżesz spisu na pustyni Synaj. Synów Rubena, pierworodnego Izraela, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona i głowy wszystkich mężczyzn od dwudziestu lat wzwyż, zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Rubena, było czterdzieści sześć tysięcy pięciuset. Synów Symeona, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona i głowy wszystkich mężczyzn od lat dwudziestu wzwyż zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Symeona było 59 300. Synów Gada, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona mężczyzn od lat dwudziestu wzwyż zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Gada było 45 650. Synów Judy, ich potomków według szczepów i rodów licząc imiona od lat dwudziestu wzwyż zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Judy, było siedemdziesiąt cztery tysiące Synów Issachara, ich potomków według szczepów i rodów licząc imiona od lat dwudziestu wzwyż wszystkich zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Issachara, było pięćdziesiąt cztery Synów Zabulona, ich potomków według szczepów i rodów licząc imiona od lat dwudziestu wzwyż, wszystkich zdolnych do walki spisanych z pokolenia Zabulona było pięćdziesiąt siedem tysięcy czterystu. Synów Józefa, synów Efraima, ich potomków według szczepów i rodów licząc imiona od dwudziestu lat wzwyż, wszystkich zdolnych do walki spisanych z pokolenia Efraima było czterdzieści tysięcy pięciuset. Synów Manassesa, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona od lat 20 wzwyż, wszystkich zdolnych do walki spisanych z pokolenia Manassesa, było 32200. Synów Benjamina, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona od lat 20 wzwyż, wszystkich zdolnych do walki spisanych z pokolenia Benjamina było 35400. Synów Dana, ich potomków, według szczepów i rodów licząc imiona od 20 lat wzwyż wszystkich zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Dana, było 62 700. Synów Asera, ich potomków, według szczepów i rodów licząc od lat 20 wzwyż wszystkich zdolnych do walki, spisanych z pokolenia Asera, było 41 500. Synów Neftalego, ich potomków według szczepów i rodów, licząc imiona od lat 20 wzwyż wszystkich zdolnych do walki spisanych z pokolenia Neftalego, było 53 400. Oto ci, których spisu dokonał Mojżesz i Aaron wraz z wodzami izraelskimi, których było 12 mężów, po jednym z każdego rodu. Całkowita liczba Izraelitów zdolnych do walki spisanych według swych rodów od lat 20 wzwyż wynosi w całości 603 000. 550. Lewici nie podlegali spisowi według swych rodów. Pan bowiem rzekł do Mojżesza, tymi słowami: Nie będziesz spisywał pokolenia lewiego według liczby głów i nie policzysz ich razem z resztą Izraelitów. Powierzysz natomiast Lewitom troską o przybytek świadectwa i o wszelkie jego sprzęty i cokolwiek do niego należy. Oni będą nosili zarówno przybytek, jak i wszystkie jego sprzęty, będą mu służyć i dookoła niego rozbiją swoje namioty. Gdy przybytek będzie zmieniał swoje miejsce, rozbiorą go lewici, a gdy się zatrzyma, znowu go zbudują. Jeśli się zbliży do przybytku ktoś niepowołany, będzie ukarany śmiercią. Izraelici zaś rozbiją namioty według swoich zastępów: każdy na swoim miejscu w obozie, i każdy pod swoją chorągwią. Lewici natomiast rozłożą się obozem wokół przybytku świadectwa. Wtedy kara nie spadnie na zgromadzenie Izraelitów. Lewici będą strzegli przybytku świadectwa. Izraelici ci spełnili i wykonali wszystko, co Pan nakazał Mojżeszowi.